Mamy tutaj wyciskarkę Akira. Całkiem solidnie zapakowana. W środku mamy kolorowy karton. Tak wygląda z zewnątrz. Mamy jakieś dane, specyfikacje. W środku się znajduje instrukcja. Całość jest całkiem solidnie zapakowana w taki gruby styropian. Jest podstawa wyciskarki z silnikiem. Jest całkiem, całkiem ciężka. Wszystkie elementy dodatkowe są zapakowane w dodatkowy karton. Mamy dwa pojemniki. Jeden pojemnik na sok, drugi na pulpę.
Mamy sito. Jest pełne sito. Mamy pojemnik też do robienia tofu. Mamy, mamy też szczoteczkę do czyszczenia. To jest taka dodatkowa też, taka mała szczoteczka, żeby lepiej ewentualnie czyścić sito, dodatkowe elementy. Mamy dźwignię do tego, aby skręcać sito ze ślimakiem. No i mamy także misę. No, mamy popychacz do owoców i warzyw. No i mamy górę misę. Montujemy ją na podstawie. Całość jest całkiem solidna. Górę. Górę możemy zdjąć. W środku mamy ślimak z sitem, aby ewentualnie zdemontować te dwa elementy. Musimy włożyć dźwignię, odkręcić. Całość odkręca się całkiem, całkiem łatwo. Mamy ślimak. No i mamy dodatkowe, dodatkowe sito do robienia soku, blokada. Także mamy tutaj uszczelki, aby sok się nie wydostawał na zewnątrz. To, co jest ważne jeszcze, to przy samej misie mamy od spodu uszczelkę. Tę uszczelkę wkładamy, aby sok po prostu trafiał do odpowiedniej, do odpowiedniego pojemnika. Możemy złożyć sito ze ślimakiem. Całość delikatnie skręcamy, aby całość była stabilna. Montujemy w środku. Zakładamy górną pokrywę. No i mamy wyciskarkę złożoną. To są dodatkowe, dodatkowe elementy. Wyciskarka wolnoobrotowa Akira. Co mamy w zestawie? Instrukcja, Sito z bawełnianą szmatką do tofu. Szczoteczka do czyszczenia. Dodatkowe drugie sito. Jedno sito znajduje się już w środku, jest zmontowane. Dźwignia do montażu sita ze ślimakiem. Dwa pojemniki, jeden pojemnik na sok, drugi na pulpę. No i oczywiście wyciskarkę. Wyciskarka składa się z podstawy solidnie wykonanej, no i z misy, gdzie wyciska się sam sok. Jak jest skonstruowana misa? Od góry mamy popychacz do owoców i warzyw. Mamy pokrywę, którą się demontuje. W środku mamy ślimak i sito, które możemy bardzo łatwo rozkręcić, wkładając dźwignię, leciutko przekręcając. Można to zdemontować, umyć. Bardzo łatwe jest to w myciu, dzięki temu, że te dwa elementy można zdemontować. Montaż też jest bardzo łatwy. Jak pracuje wyciskarka po włączeniu? Jest całkiem, całkiem cicha. Widać, że obraca się sito ze ślimakiem. No i możemy włożyć warzywa, owoce. Stąd wyleci sok, a stąd wyleci pulpa. Mamy bieg wsteczny, gdyby się coś nam zablokowało. No i także bieg do przodu.